Powiedzmy to sobie raz na zawsze. Ja nie jestem influencerem. I nie będę nim. To, że, to, że mam kanał na YouTubie, to, że nagrywam filmy na YouTubie, wcale nie czyni mnie influencerem. Influencer, moi drodzy, to jest, tak moim skromnym zdaniem, ktoś, kto zarabia na tych swoich filmach. To jest ktoś, kto ma bardzo duże zasięgi. To jest ktoś, przynajmniej w przypadku kogoś takiego jak YouTuber, ktoś, kto ma setki tysięcy subskrypcji. Ja, moi drodzy, ja, moi drodzy, takich nie mam, więc, więc jest niewłaściwym nazywanie mnie influencerem, ponieważ influencer w moim odczuciu to jest coś więcej, a nie tylko chęć. To jest niepoważne. Nie można nazywać mnie influencerem w momencie, w których tak naprawdę nie zarabiam na tych filmach. Trzeba najpierw zarabiać na tych filmach, a żeby na tym zarabiać, trzeba spełniać pewne oczekiwania. E, a jak już Wam kiedyś wspomniałem, nawet nie wiem, czy w ogóle włączę zarabianie, ponieważ, moi drodzy, czym innym jest, czym innym jest prowadzić kanał z powodów, e, z powodów finansowych, a co innego jest prowadzić kanał z powodu tego, że to jest czyjaś pasja, hobby i tak dalej. Więc dla mnie, moi drodzy, osobiście nazywanie mnie influencerem jest mocną przesadą. Bardzo mocną przesadą. Mam wielką nadzieję, że nikt nie będzie mnie tak nazywać, ponieważ nie spełniam wielu wymogów, by być nazwany influencerem. Kilka z nich już wymieniłem, więc mam wielką nadzieję, mam wielką nadzieję, że zrozumieliście, co powiedziałem. Ja, moi drodzy, się z wami żegnam. Pa!